Tak się spala. Nie wiem, czy to będzie widać. Kolor płomieni. Tak wygląda kolorek. Gaz się sam pali. Wentylator chodzi na minimum. Nie słychać. Regulator. Zawór tu jeszcze niepokończony jest. Pompka krótkiego obiegu 13 watów. Druga na minimum 23. Zawór na 13%, 35 na kaloryfery. Więcej nie potrzeba teraz. Temperatura na piecu 86 stopni. 75 zadana. Co? Powrót z bufora 63 stopnie. Temperatura spalin, no teraz 165 stopni. Przeważnie jest niższa. Koniec. Nie gadam sam do siebie, tylko do aparatu. Izynek Izabelka. Załadowane całe kostką. No nie widać. 4 kostki podłożone. Uchylona szparka na maksa. Tu na dole z centymetr. Do pionowy. Dół cały zamknięty. To by było na tyle.